Dzień dobry Państwu, witam w piątek, 15 dzień grudnia i dzisiaj o tym, co się dzieje w Polsce z mojej tutejszej perspektywy. Polska niestety zmienia się na kraj potakujący, to znaczy kraj, w którym te wszystkie agendy, które idą od góry, będą <laughs> realizowane w podskokach. Jak to pokazał filmik z ambasadorem Polski przy Unii Europejskiej, który tam miał jakieś podanie zamieścić i żeby zdążyć, to jest na oficjalnym portalu Urzędu Rady Ministrów, więc żeby zdążyć tam bieg przed zamknięciem, żeby Polska dostała te fundusze z KPO. No, żenujące <laughs> sprawy.
Musimy zdążyć dzisiaj wieczorem, żeby jutro Tusk i von der Leyen mogli uzgodnić wypłaty 5 miliardów dla Polski. Jest już 20:35. Oni normalnie o tej porze kończą pracę. Jesteśmy uratowani. Zdążyliśmy. Teraz wszystko w rękach Tuska i von der Leyen.
Oczywiście te wszystkie rzeczy, które się w Polsce działy w Sejmie, w expose jednego premiera, expose drugiego premiera, zaprzysiężenie rządu i tak dalej, wszystko to przesłonił incydent z Hanuką. I no, trochę się źle stało w tym sensie, że właśnie <laughs> przesłonił, że o tym wszyscy zaczęli mówić. Dobre rzeczy z tego, co zrobił poseł Grzegorz Braun, to może to, że się ludzie zaczęli zainteresować, czym jest ta grupa Chabad Lubawicz, która te hanukowe świece zapala wszędzie na świecie. Złe jest to, że proszę Państwa, w polityce, do polityki się idzie, jak gdyby są tam dwie rzeczy. Jedno to oczywiście można iść dla kontestacji, po to, żeby czynić pewnego rodzaju deklaracje, pewnego rodzaju, no tak jak w tym przypadku, to jest pewien performance polityczny, prawda? Natomiast oprócz tego jest żmudna praca, to idzie się między wilki i usiłuje coś ugrać dla swoich wyborców i coś niewiele może w przypadku Polski, w jakiej jest Polska teraz, dla Polaków. No bo tak myślę, że jednak ten rząd nawet deklaratywnie nie będzie robił tego, co robił ten poprzedni, też deklaratywnie, czyli jednak się stawiał Brukseli, jednak próbował ten interes Polski jakoś przynajmniej postawić w takim świetle, że my tutaj czegoś chcemy innego.
Wspomniałem o Hanuce tutaj u nas w Kanadzie. Też były z tym związane pewne animozje, tak bym to nazwał, a to dlatego, że kilku polityków nie zgodziło się na udział w tym zapalaniu tych świeczek, mówiąc, że jest to upolitycznienie. Czy dzisiaj, teraz ta rzecz jest upolityczniona, biorąc pod uwagę to, jakie to jest święto, no i biorąc pod uwagę sytuację na Bliskim Wschodzie. Bo właśnie no to, co się stało w polskim Sejmie, nie było protestem przeciwko sytuacji na Bliskim Wschodzie. Gdyby było, to myślę, że nagłośnienie tego byłoby o wiele mniejsze. A tak, no to zaklasyfikowano to jako incydent antysemicki i tu bla bla, różne komentarze na ten temat. Notabene komentarz Żydowskiej Agencji Telegraficznej, powielony chyba później w piśmie Forward, takim żydowskim wychodzącym w Stanach Zjednoczonych, był taki, to powołano się na rabina Stamblera, który jest przedstawicielem Chabad Lubawicz na Polskę, który mówił, że no, sądząc po tym, ilu tam polityków się zadeklarowało poparcie dla Izraela, dla niego i w ogóle jak tam w podskokach wszyscy zaczęli się odżegnywać i potępiać to, co zrobił poseł Braun, no to może na tym z tego coś dobrego będzie, że więcej z tego dobrego wynika niż złego. To oczywiście z perspektywy Chabad Lubawicz, z perspektywy żydowskiej. I no i właśnie to jest to, że pewnego rodzaju działania, jeżeli są spektakularne, jeżeli się je podejmuje, to trzeba zawsze sobie zakładać, jak zostaną zdyskontowane, to znaczy cui bono, kto na tym skorzysta. Poseł Braun, z tego co widziałem, tłumaczył, że to był impuls, że to była taka akcja podjęta, no bo zobaczył, że właśnie ta rzecz ma miejsce w Sejmie, a tutaj wyszedł i wziął tę gaśnicę i poszedł gasić. Akcja była może spontaniczna, ale trochę tak pod znakiem zapytania jest to, czy działał poseł Braun tak zupełnie bez, nikomu nie powiedział o tym, bez poinformowania kogokolwiek, bo filmik, który pokazuje jego działania, pokazuje, jak bierze gaśnicę, podchodzi do gaśnicy, bierze gaśnicę, czyli ktoś już musiał wcześniej wiedzieć, co z tą gaśnicą będzie się działo, prawda? Bo to nie było tak, że poseł Braun wziął, że weźmie gaśnicę i popatrzy, jaka jest data ważności, tylko coś z nią będzie robił. A też nie sądzę, że wszyscy posłowie, również poseł Braun, są w Izbie cały czas filmowani, nawet nie wiem, jak za potrzebą wychodzą, to już za nimi się ciągnie sznur kamer i to ktoś tam to telefonem filmuje. Także spontaniczna, no może spontaniczna, ale jakoś taka zaplanowana troszkę wcześniej ta akcja. I tak jak mówię, no kto skorzystał, to jest główne pytanie.
Oczywiście większość ulicy internetowej, komentatorów w mediach społecznościowych, których ja widzę, no szanuje to, co zrobił poseł Braun, że wreszcie się postawił i tak dalej, że ktoś się postawił wreszcie przeciwko temu. No i że poseł Braun, przepraszam za słowo, ma jaja, ma duże jaja. Proszę Państwa, ja mam do tego troszkę inne, na ten temat troszkę inne zdanie, inne podejście, dlatego że no, również no, skacząc pod pociąg też trzeba mieć jaja, żeby to zrobić, czy podejmując różne karkołomne przedsięwzięcia, trzeba mieć jaja. Ale z drugiej strony efekt tego jest taki, że no, ostatecznie rozpada się prawdopodobnie Konfederacja. Została pozbawiona części wyborców, które odbierze jej to skrzydło bardziej antysystemowe, bardziej radykalne właśnie. No i pomimo tych nadziei, że Konfederacja stworzy w parlamencie ruch polityczny, który będzie w stanie coś ugrać. Niewiele, bo tam niewiele można ugrać. Nie łudźmy się, Polska jest praktycznie pozbawiona suwerenności w bardzo wielu obszarach, ale w tych, których jeszcze nie jest, no to może by można było coś zrobić. To teraz nie będzie można zrobić. Jeżeli wyjdzie oczywiście Konfederacja Korony Polskiej z Konfederacji, to liczba posłów nie będzie usprawiedliwiać klubu parlamentarnego, tylko tak jak poprzednio jakieś tam stowarzyszenie. No w każdym razie, czyli mniejsze uprawnienia parlamentarne to daje. Także fajny performance, tak. Dużo ludzi przez to, myślę, pozna więcej, czy sięgnęło do jakiejś tam literatury, żeby zapoznać się z tym, kim są kabaliści, również ci w Polsce występujący. Więcej ludzi dowiedziało się o tym, czym jest święto Hanuka, że nie jest to święto religijne, tylko historyczne i tak dalej, i tak dalej. Zresztą no tutaj warto sobie poszukać w sieci informacji na ten temat. Co ciekawe, informacje, które znalazłem na portalu protestanckim, były bardzo ciekawe, a tutaj no, katolicy jak gdyby, czy niektórzy księża katolicy nie widzą tutaj żadnego problemu w braniu udziału przez katolików w tych obrządkach. Zdania są podzielone, dlatego warto czytać, bo w końcu jest to historia naszej cywilizacji. I tu jest kolejna historia ciekawa, że nastąpił podział, w którym prawica jest proizraelska, a lewica jest raczej antyizraelska. Powiedziałbym, jeżeli ktoś potępia działanie Izraela w tym momencie, bo nie mówię tutaj o żadnych rzeczach związanych z prawem istnienia Izraela i tak dalej, tylko z tym, co się dzieje akurat dzisiaj.
No to prawica, no rzadko można usłyszeć kogokolwiek, kto by tam kwestionował działania Izraela w strefie Gazy. Nawet tacy ludzie, którzy wydawałoby się no, ze zdrowym rozsądkiem są za pan brat, jak profesor Jordan Peterson, uważają, że demonstracje propalestyńskie to są równoważne demonstracjom prohamasowskim. Jak gdyby, bo czas bardzo wielu ludzi protestuje po prostu przeciwko no właśnie działaniom wojskowym w strefie, która jest zamieszkała przez 2 miliony ludzi i tym olbrzymim ofiarom, które tam są, i przeciwko rozwiązywaniu kwestii palestyńskiej po prostu tak, jak to miało miejsce do tej pory, czyli siłą, nakba, kolejna nakba, wypędzenie, zrównanie z Gazy z ziemią i to uniemożliwi powrót tam ludzi, zlikwiduje problem dla Izraela i tak dalej, i tak dalej. To kosztem olbrzymiego cierpienia i życia milionów ludzi i stąd protesty. Tylko tak jak mówię, co jest bardzo dziwne, że większość prawicy, a może nawet cała prawica jest no, za Izraelem w tym momencie. Ta nowa prawica, to znaczy prezydent Argentyny Milei, następnie w Holandii nowy zwycięzca, już zapomniałem, jak on ma na nazwisko, również premier Orban. Więc jak gdyby to po tej, jeżeli to są wszystko ludzie, którzy chcą odwrócić szaleństwo lewicy, wariactwo globalistów i tak dalej, imigracji, są przeciwko imigracji, są przeciwko tym wszystkim tym rzeczom, a jednocześnie popierają coś, co strasznego, no, popierają w zasadzie coś, co nie powinno mieć miejsca w cywilizowanym świecie, ludobójstwo na obszarze Gazy. Także, proszę Państwa, ten cały incydent niestety, i mówię tutaj o incydencie w polskim Sejmie, o zgaszeniu tych świec chanukowych gaśnicą, Konfederacji nie wyjdzie na dobre. Może wyjdzie na dobre przez wzrost poparcia dla Grzegorza Brauna, ale też myślę, że politycznie umocuje go raczej na całkowitym marginesie. I no, akurat tak to wygląda. Mimo poparcia ulicy, czy mimo poparcia wyborców, wiadomo, że pewne rzeczy są we współczesnym świecie nie do przeforsowania, nie do przeprowadzenia. I tutaj niezależnie od tego, nawet jeżeli byśmy mieli, nie wiem, 50% poparcia ulicy, to elita rządząca i tak to tak wymanewruje, żeby no, nie miało to skutku na rzeczywistą władzę.
Proszę Państwa, także smutno mi. Smutno mi, bo szczerze mówiąc wiązałem z Konfederacją pewne nadzieje. No a teraz ten ruch zostanie podzielony. Już jest podzielony, zostanie rozbity. Już jest rozbity. Powstaje nowa partia, którą tworzy Korwin. No, będzie dzielenie głosów, które nie pozwoli działać, które nadal sprowadzi całość tego ruchu do kontestacji, do tego, żeby sobie pokrzyczeć albo na ulicy, albo w internecie, albo gdzie indziej. Natomiast bez realnego wpływu na to, co w Polsce się dzieje, na ustawy, które w Polsce się stanowi, na polskie prawo. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu. Tutaj z podziemi tym razem nadawałem.